Szczęść Boże, Misja Bożego Miłosierdzia. Przekaz Boga Ojca do siostry Amapoli drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pisz, Florecito, co mam napisać? To, co wyłącznie nakazuję i wyłącznie to, co nakazuję. Napisz, że wkrótce ujrzycie znaki na niebie, na ziemi i na morzach. Nie dajcie się zwieść, diabeł ma moc zwodzenia i czynienia powierzchownych, pozornych znaków, które zadziwiają moje dzieci i, dając się zwieść temu, co widzą, pozwalają, by zamęt i zwątpienie wniknęły do ich serc. Dzieci, dlatego prowadzę was trudną ścieżką silnej i głębokiej wiary. Wiary, która wykracza poza to, co widzialne i zrozumiałe. Wiary, która jest waszą jedyną kotwicą w burzy zamętu, w której żyjecie. Bądźcie w pokoju. Zobaczycie wiele rzeczy, dzieci. Usłyszycie wiele rzeczy. Rzeczy, poprzez które wróg będzie chciał was zwieść i oddzielić od mojej drogi. Dzieci, czasy osiągnęły swoją pełnię i wszystko, co się dzieje, jest częścią mojego planu. Ile ostrzeżeń wam wysłałem, dzieci? Ile z nich odrzuciliście z niedowierzaniem mówiąc: Pan nie mówi w ten sposób. Pan nie krytykowałby w ten sposób swojego kościoła, ani swoich kapłanów, ni hierarchii. Nie, dzieci, jesteście w błędzie. Któż oprócz mnie może osądzać i ostrzegać bez stronniczości, podstępu i egoizmu? Kto może was ostrzec przed tym, z czym przyjdzie wam się zmierzyć, jeśli nie ja sam, który jestem poza wszelkim czasem i przestrzenią? Ja, który znam każdą chwilę i badam każde serce. Czy zatem będziecie stawiać mi granice? Nie, dzieci. Pokora, pokora, pokora. Jeśli pragniecie żyć w prawdzie, będziecie musieli żyć w pokorze. Powiedziałem wam, że nieczystość szatana wniknęła, zakorzeniła się i przejęła trony moich apostołów. Jak szatan zwiódł anioły, aby poszły za nim, jak zwiódł Ewę, a potem Adama. Subtelnością, wyrachowaniem, półprawdami, duchem buntu i pychą, ukrytą pod płaszczykiem pokory.
Dzieci, strzeżcie się z nowymi i wyrafinowanymi subtelnościami, manipulacjami i intrygami. Wróg realizuje swój plan zniszczenia wszystkiego, co moje, zniszczenia mojego świętego Kościoła, bastionu ustanowionego dla ochrony moich dzieci i mojej prawdy. Gdybyście, dzieci, wiedzieli ogrom i głębię tej demonicznej nieczystości, bylibyście przerażeni i zrozumielibyście, co wam powiedziałem. Dlatego, dzieci, muszę pozwolić wam zobaczyć zepsucie, pozwolić wam poczuć zapach cuchnącego dymu, pozwolić wam usłyszeć kłamstwa i subtelne oszustwa, pozwolić wam zobaczyć gwiazdy spadające z nieba, moich kapłanów i biskupów, którzy powinni być przewodnikami i światłem dla moich maluczkich. Moje dość zostanie dane, dzieci. Nie wątpcie w to, nie zapominajcie o tym. Niech nikt nie wyśmiewa mnie, dzieci. Prawda zajaśnieje jak słońce w południe, przed którym nic nie może się ukryć. Kiedy mówię wam, dzieci, że władza w moim kościele została uzurpowana i znajduje się w rękach mojego wroga i jego dzieci. Mówię wam prawdę, której nie chcecie słyszeć ani rozważać, ale którą musicie przyjąć. Ta prawda, dzieci, jest waszą ochroną, ponieważ otwiera was na mnóstwo łask, które zarezerwowałem na tę godzinę. Błogosławieni ci, którzy słuchając mojego głosu i z pokornym sercem składają swoje umysły, myśli, rozumowanie i diagnozy u moich stóp i przyjmują światło, które wam daję w tej godzinie. Ta godzina jest wyjątkowa, dzieci. Przygotowywana była przez wieki. Ogłosiłem ją wam ustami moich proroków, ustami mojego Jezusa i mojej drogocennej perły. Ten, który zasiada na tronie Piotra, nie jest mój. Bądźcie czujni i uważni. Nie dajcie się zwieść ani oszukać. Rozważcie dzieła, rozważcie to, co jest promowane. Rozważcie to, co jest dozwolone. Rozważcie to, co jest karane. Rozważcie to, kto jest prześladowany.
Wilki w owczej skórze, które nie tylko weszły do mojej owczarni, by uwodzić i dzielić, ale teraz pełnią rolę pasterzy i przewodników. Dzieci, ci fałszywi pasterze nie prowadzą was do mojej woli, nie prowadzą was do nieba, nie podążajcie za nimi. Oddzielcie się od nich jak od czegoś nieczystego. Módlcie się za nich, tak jak mój Jezus czynił to na krzyżu, jak Najświętsza Maryja Panna u stóp krzyża. I tak, jak ja proszę każdą hojną duszę o pomoc tym duszom, które teraz są zagubione. Moje umiłowane dzieci, moje maleństwa, pokazuję wam, z czym się mierzycie, abyście trwali mocno we mnie, w moim sercu, które was kocha, abyście mogli oprzeć się tym i przyszłym oszustwom. Zaufajcie mi, wiem, co czynię i na co pozwalam. Bądźcie w pokoju, bez lęku. Ten, kto mi ufa, kto z pokorą oddaje się mojej woli, nigdy nie będzie opuszczony. Jesteście moimi dziećmi, wasze istnienie jest wynikiem mojej miłości. Dzieci, chciałem, abyście istnieli, aby wlać w was moją miłość, abyście mogli żyć ze mną przez całą wieczność. Jak bardzo was kocham. Wasz Ojciec czuwa nad każdym z was. Wasz Ojciec realizuje swój plan, doprowadza go do zwycięstwa. Wasz Ojciec przygotowuje swoją armię, szkoli ją i wzmacnia. Wasz Ojciec da wam wszystko, czego potrzebujecie, kiedy i jak potrzebujecie. Zaufajcie mi, nie będziecie zawiedzeni. Tak, dzieci, te godziny są straszne, są niezwykle bolesne, miażdżące dla ciała, duszy i ducha. Ale to moja godzina i wszystko, co się w niej dzieje, jest w moich rękach, jest w mojej woli, jest za moim pozwoleniem. Nie lękajcie się, pozostańcie ze mną w wierze, pokorze i posłuszeństwie. Przyjmijcie prawdę, którą wam przekazuję, i pozwólcie jej wydać owoc w waszych duszach. Owoc pokoju, oddania, męstwa, miłości, prawdziwego posłuszeństwa. Nie lękajcie się, dzieci, pozostańcie ze mną, patrzcie moimi oczami, słuchajcie moimi uszami.
Jesteście moimi dziećmi i spadkobiercami. Nie zapomnijcie o tym. Pozostańcie we mnie, błogosławię was, dzieci mojego serca. Każdemu z was, wasze rodziny, wasze narody. Niech moje błogosławieństwo spłynie jak rosa pocieszenia, męstwa i światła na tych, którzy mnie kochają. Niech spłynie jak wezwanie do pokuty dla tych, którzy mnie zapomnieli. I niech spłynie jak grzmot na tych, którzy mnie nienawidzą, jako ostrzeżenie i przypomnienie, że ja jestem Bogiem, nie ma innego. W moich rękach jest wszystko, co zostało stworzone. Moja jest moc i sprawiedliwość. Moje jest panowanie, moja jest chwała. Wszystko upadnie u moich stóp w wyznaczonej godzinie. Jahwe, Pan Bóg zastępów, Bóg proroków i patriarchów, Bóg wszechczasów i narodów, przemówił. Amen.